No mecz bardzo podobny do tego w Częstochowie. Pierwszy set w naszym wykonaniu tak naprawdę w żadnym elemencie nie był najlepszy, stąd też taki wynik. Aczkolwiek życzyłbym sobie, żebyśmy zaczynali tak mecze i kończyli je zwycięstwami <laughs> tak do końca sezonu. Na pewno będziemy starali się w przyszłości wchodzić lepiej w te pojedynki, bo na pewno ułatwi nam to sytuację na boisku. Można troszkę to zrzucić na może inaugurację sezonu w naszej hali. To był pierwszy mecz i dodatkowy stresik na pewno nam towarzyszył. Mimo to na pewno cieszy, <clears throat> że potrafiliśmy wrócić do gry, złapać swój poziom we wszystkich elementach tak naprawdę i zdobyć u nas pierwsze 3 punkty. Tak naprawdę sezon wszystko zweryfikuje. To, co ja widzę na co dzień, to widzę grupę chłopaków, która na treningu jest naprawdę skupiona na sobie, na swoich zagraniach, <laughs> na treningu. To bardzo cieszy, bo to daje nam fundament do tego, żeby progresować i żeby grać coraz lepiej. Tak jak powiedziałeś, na pewno to wszystko trwa i liczę, że z takim podejściem im dalej w sezon, tym ta gra będzie nam lepiej wychodziła.
Tutaj zawsze miło grać, aczkolwiek dzisiaj to nie był nasz mecz. No niestety mamy te problemy swoje, jak piłka jest od siatki, musimy sobie z tym poradzić. No już drugi mecz pracujemy nad tym, nie wychodzi nam to, dobry zawsze pierwszy set mamy, a potem mamy trudność odpowiedzieć przeciwnikowi. No niestety w tych trudnych momentach mamy jeszcze ciężko nam się zgrupować na tym boisku i iść do przodu. Często jest tak, że trochę idziemy do swojego kąta i nie gramy jako drużyna jeszcze. Wydaje mi się, że jak dojdzie jeszcze Moritz, to nam trochę pomoże, bo on jest taki charakterystyczny zawodnik, aczkolwiek no musimy my wykonywać robotę meczu na mecz, bo zaczyna się robić to nieładnie, nie?
Wpuszcza mnie, więc na razie chyba jest dobrze. Cieszę się, że te pojedyncze wejścia dają coś zespołowi i jako drużyna jesteśmy lepsi na pewno. Wydaje mi się, że w dzisiejszym meczu pokazaliśmy to, że mamy szeroki skład i to nam na pewno bardzo pomogło w tym, żeby zwyciężyć 3-1. No pewnie, ten sezon jest na pewno trudny będzie, bo trzy zespoły spadają i każdy punkt będzie się liczył, więc wydaje mi się, że bardzo musimy szanować te 6 punktów, które zdobyliśmy w pierwszych dwóch kolejkach i oby tak dalej, obyśmy po prostu nie zbaczali z tej zwycięskiej ścieżki. Fajnie, bo cała hala była tak naprawdę zapełniona, mało wolnych miejsc i przy takich kibicach gra się tylko lepiej. To jest dla nas przyjemność, po to trenujemy, żeby grać przy takiej publiczności.